Już po raz piąty Kolegium Nauczycielskie w Bielsku-Białej zorganizowało festyn o uśmiech dziecka.
I od wielu lat organizujemy festyn właśnie Uśmiech Dziecka dla dzieci, gdzie studenci nasi mają praktyki jakby w podziękowaniu za cały rok pracy. A poza tym jest to naprawdę super impreza, gdzie dzieci wspaniale się bawią i dla nas jest to wielkie podziękowanie, kiedy dziecko się śmieje i jest szczęśliwe.
28 maja na boisku Towarzystwa Sportowego Rekord pojawiło się prawie 1000 dzieci ze szkół specjalnych, integracyjnych z Bielska Białej, Czechowic-Dziedzic, Pszczyny, Żywca.
Najbardziej to mi się podobało rzut takim ringiem takim na ten. No i rzut beretem też był fajny, tu na krowę też jest fajne. No i wszystko tu jest fajne.
Pojawili się także goście z Krakowa.
Z Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie.
Jak ocenia Pani tę imprezę?
To znaczy bardzo fajna impreza, szczególnie że mieliśmy 2 tygodnie temu bardzo podobną u siebie w Krakowie. I fajnie, fajnie. Fajnie przygotowane, zorganizowane.
Są tutaj konkurencje dla dzieci, jest ustawione 20 stacji. Są to konkurencje indywidualne, jak też zbiorowe. Sami robiliśmy te stacje, przygotowaliśmy, studenci rozkładają te stacje, pomagają dzieciom. Są to proste rzeczy, ale bardzo ciekawe, że każde dziecko może w tym uczestniczyć, mając wielką radość z tego.
Ekstra! Super! Brawo! Ekstra!
Wiedzieliśmy, że zawsze dzieci potrzebują opieki, szczególnej troski i tego uśmiechu, którego chcemy u nich widzieć. Powstało to 5 lat temu, czyli robimy to po raz piąty, sądząc, że i dalej tak to będzie. Dzieci z wszystkich szkół, które znamy od wielu lat, chodzimy z naszymi studentami na praktyki, chcemy się w ten sposób szkołom i dzieciom też tym sposobem odwdzięczyć.
Na czym polega zabawa, którą tutaj prowadzisz?
Zabawa polega na tym, że dwójka dzieci trzyma koc i mają go przerzucać przez siatkę do kolejnej dwójki, która też trzyma koc.
Czy trudno jest prowadzić takie zajęcia, taką zabawę?
Myślę, że nie. Zależy od dzieci, ale radzą sobie.
Nauka w kolegium nauczycielskim pomaga?
Tak. <laughs> Oczywiście.
Ja tutaj objaśniam dzieciom, co mają robić i tutaj przydzielam 4 osoby przy basenie. No i ogólnie tak na objaśnianiu, żeby wiedziały, o co chodzi, ile mają czasu na zrobienie wszystkiego.
Jest to festyn organizowany z okazji takiej, że dzieci bawią się, nazywa się to O uśmiech dziecka, a my jesteśmy studentkami, które po prostu uczą się, jak przeprowadzać z nimi zabawę.
A te zawody, które akurat tutaj się odbywają, na czym polegają?
To jest szufelkówka i szufelkówka polega na tym, jest to gra podobna do siatkówki, odbijamy po prostu takimi szufelkami, jak mamy w domu, piłeczki plastikowe.
Przepraszam, czy są jakieś rekordy w rzucie beretem?
Czy są rekordy? Są osoby, które rzucają poza boisko, także są. Proszę.
Konkurencja polega na tym, tu jest taki ciężarek, trzeba bardzo szybko go, tak żeby był na samej górze, nie umiem tego wytłumaczyć. Następnie potem jest przekładanie opony i dźwiganie takich ciężkich walizek. Bardzo trudna konkurencja.
A ta zabawa na czym polega?
Jednocześnie rozplątując sznurek, zawija się kolejny. I następne dziecko może zrobić od początku. To jest nić Ariadny tak zwana.
No tutaj dzieci przez minutę boksują z zamkniętymi oczami, jak widać. No i każdy ma swój sposób. Niektóre sobie lepiej radzą, niektóre gorzej, ale jest ogólnie zabawnie.
Czy tylko chłopcy, czy zdarzyły się dziewczynki, które...
Oczywiście, że się zdarzyły dziewczynki, ale przeważają chłopcy.
Mamy na kartach słoneczka, które zbieramy w różnych stanowiskach, a potem je wymieniamy na nagrody.
A jakie nagrody można?
Pluszaki, buty, kapcie i jeszcze jakieś bryloczki takie. A tutaj w stanowiskach są takie nagrody, na przykład jakie długopisy. Tak. Nożyczki, te notesiki.
Która zabawa wam się najbardziej podoba?
Na razie chyba strzelanie z łuku.
Widzisz cel? Strzelamy. No, super.
Duże zainteresowanie wzbudziło spotkanie z żołnierzami Bielskiego Batalionu Desantowo-Szturmowego.
Boisko się podoba, straż, boisko, cycko, dyskoteka, cycko się podoba. Wszystko, ja też. No ja też, cześć.
Wśród występujących zespołów był także zespół Magnifikat działający przy parafii w Wilamowicach. Jedną z atrakcji był pokaz umiejętności straży pożarnej.
Budowa linii gaśniczej z dwóch odcinków węża W75. Dwie linie gaśnicze wąż W52 zakończone prądownicą. Wykonać!
Będzie można
Bardzo dobrze się bawię i jest fajnie.
A co się wam najbardziej podoba?
Mi najbardziej Mi gladiatorzy.
Gladiatorzy.
Fajne zabawki.
Fajne zabawki, fajne są łuki i gladiatorzy. Czyli to.
Właśnie.
Wielu nie czytałam i na giełdzie nie zagrałam. To nie powód jednak żaden, by przeceniać wzrost. Małe, małe jest piękne, ale potrafi dać tam kość. Czasem niechcący, a czasem chętnie. Niech cię małym wciąga złość.